Moi drodzy, wczoraj pojawił się ogromny materiał od Riot Games, gdzie zostaliśmy zbombardowani ilością kontentu. Pojawia się nagrany 17 kwietnia update deweloperski, gdzie Riot Brightmoon i Riot Meddler opowiadają o tym, co robią i co będą robić jako Riot Games. I choć większość z tych rzeczy jest bardzo dobra, tak mam takie małe głupie wrażenie, o którym opowiem wam w dzisiejszym materiale. No ogólnie dzisiaj i tak będę takim trochę hejterem, bo na biurku za devami jest maskotka Corgi Corgi, na którą poluję, więc nie lubię was, panowie. A tak na poważnie to ten materiał od Riotu jest dobry. Czego dowiedzieliśmy się w materiale od Riot Games? Usłyszeliśmy tutaj o przedmiotach, zmianach Iverna, botach i botach, update'cie koła z emotkami, nowych postaciach oraz nowym trybie. Znowu jesteśmy świadkami ludzkiego podejścia dewelopera i takiego zwykłego nagrania, gdzie graczom się to podoba. I wygląda, jakby pod wieloma względami liga wracała na dobre tory. Natomiast na pewno jest kilka ale. Zapraszam. Moi drodzy, jeżeli lubicie ogromne promocje na gry, to partnerem dzisiejszego materiału jest Instant Gaming. Jest to sklep z grami, gdzie znajdziecie wiele ogromnych promocji, 20, 30, 50% czy nawet 90%. Gry starsze takie jak Gothic, Age of Empires, Twierdza, czy najnowsze takie jak Dead Island, czy najnowsza odsłona Star Warsów. Jest tu tak dużo promocji, że na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Do tego masa doładowań do różnych gier, w tym League of Legends czy Valoranta, ale na przykład jak lubicie Fortnite'a, Robloxa czy inne tego typu, również tutaj tego wszystkiego nie zabraknie. Promocje znajdziecie w pierwszej linii opisu, jak i przypiętym komentarzu. Dziękuję i lecimy z materiałem. Ogólnie w tym devblogu od Riotu mało co usłyszymy konkretnego. To może świadczyć o tym, że nadal w teamach od League of Legends dzieje się jakaś totalna tragedia i jakaś pepega dosłownie, albo jeszcze nie mogą mówić o tym, co nadchodzi i podejście się zmieniło. Szczerze mówiąc, oczywiście wolałbym to drugie. Przejdźmy do omawiania i zacznijmy od itemizacji.
Biggest focus of the mid-season this time will be on itemization. At a high level, we're not very happy with the current state of mythic items as an overall system, and based off your feedback, neither are a lot of you. Therefore, we need to find a better direction for them. So at mid-season, we're going to be testing some stuff out, and we're going to be trying that through changes to ADC mythic items, some overall changes to lethality, working on game health there especially, and starting an update on enchanter items to be more satisfying and fun to use. We're then going to take the learnings from that work to inform our future plans for the item system as a whole, likely meaning a bunch of other changes in pre-season.
If we're seeing a lot more promise in mythic items after those changes, we'll commit to that, we'll continue, we'll reinforce that newfound direction. If that's still not working though, we'll then explore some much more divergent approaches, radical changes to how mythic items function and why they're there, or potentially just removal of mythic items as a concept. We'd keep a lot of the items around, but take out the restriction, etc., and retune their balance.
O mój Boże! Czy to jest możliwe, że Riot powoli zaczyna słuchać graczy? Nie, to niemożliwe. No musiało mi się to jakoś przyśnić. Co tu się wyczynia? Odkąd Riot Games wprowadziło mityczne przedmioty, bardzo dużo osób na nie narzekała, zwracając uwagę, że zwiększają one przeogromnie siłę postaci, co może nie być zdrowe dla rozgrywki. Oczywiście byli również entuzjaści tego rozwiązania, natomiast siła mitycznych przedmiotów i dawane przez nie statystyki na pewno mocno wpływały na rozgrywkę i nadal wpływają. I Riot Games przyznaje, że nie są z tego zadowoleni, nie chcą z tego pomysłu rezygnować od razu, natomiast jeżeli dalej stan rzeczy się nie zmieni, to będą wracać do poprzedniego stanu rzeczy, gdzie mityków nie było. Musicie, moi drodzy, dać znać w komentarzu, co o tym myślicie, bo ja szczerze mówiąc już nawet nie pamiętam, jak się grało bez mitycznych przedmiotów. Było to już dość dawno, dlatego chciałbym, abyście się wypowiedzieli w tym temacie. Natomiast chciałbym, aby to wybrzmiało. Riot przyznaje, że potencjalnie są gotowi to wyrzucić. To nie jest coś, co oglądamy codziennie. Przyznają się do błędu, stwierdzając, że jak dalej nie będą w stanie sprowadzić tego na ziemię, to wyrzucą mechanikę mitycznych przedmiotów. No po prostu wow. W kolejnej części mamy informacje o zmianach Iverna zapowiadanych już kilkanaście tygodni temu. Nic w tym temacie nowego się nie dowiedzieliśmy, natomiast Riot chce podziałać z mechaniką dzielenia się blue i red buffem, by jungler nie musiał ich później non-stop oddawać. I to też było już wcześniej zapowiedziane, uważam, że jest to bardzo dobry kierunek zmian. Dalej, Riot Brightmoon informuje o botach w grach i botach w grach.
And actually today we're going to talk about two kinds, the bad kind and the good kind.
And the ugly.
<laughs> I previously mentioned that we'd be investing in removing unwanted bots in your games. We recently conducted a major bot banning wave, so you should see less unwanted bots in queues, including in ranked. Now, we do these bans quietly and in waves, so it's harder for bot makers to respond to. So that's why we don't often talk about these. But we're still working on it and working in this space. We'll share more updates on that in the future.
Przyznam się, że ja nie jestem pewny, czy kiedykolwiek bota w ogóle spotkałem, ale podobno się zdarzają. Fajnie, że Riot coś z tym robi, zgadzam się z tym, że nie chcą też się tym chwalić na co dzień, chociaż trzeba przyznać, że LoL to jedna z najpopularniejszych kompetytywnych gier na świecie, więc na pewno Rioterzy nie będą chcieli się chwalić, że boty w ich grze w ogóle są. Więc w ogóle fakt wspomnienia o tym na ich głównym kanale, mój Boże, to trzeba naprawdę docenić. Natomiast Riot chce zrobić również zmiany, ale w swoich botach.
Okay, now let's talk about the good kind of bots, the kind that you actually want in your games.
We've brought a new team together focusing on improving our bot AI. We want to build bots that will help new and experienced players alike practice and get better at League in a lower stakes and less stressful environment. Our improved bot AI systems will also give our devs new tools to work with and open doors to new content. We'll be testing these new bots on PBE later this year and would love your feedback.
I tutaj muszę się przyznać, że tego nie do końca rozumiem. Jest 13. sezon League of Legends, tymczasem ktoś tam wpadł na genialny pomysł, żeby boty były lepsze, junglowały i zachowywały się jak normalna drużyna, robiły drake'i, gankowały się i tak dalej. Tutaj tego w filmie nie usłyszymy, ale można znaleźć informacje na ten temat. Menadżerka do spraw technologii w Riocie napisała: Przeglądając opinie graczy i zgłaszane bolączki, łatwo było dostrzec, że wielu graczy oczekuje gry w League of Legends na niskim poziomie, która jest mniej stresująca i daje ogólnie lepsze wrażenia, szczególnie podczas gry ze znajomymi, którzy dopiero poznają League. I chciałbym wiedzieć, skąd są te opinie graczy. Kto w 13. sezonie gry zgłaszał tą bolączkę? Przyznam się, że ja takich osób nie znam. Może są. Natomiast wydaje mi się, że jednak sporo więcej było kilka, kilkanaście lat wcześniej chyba? Wydaje mi się, że ta decyzja i ten pomysł Riotu jest tak chyba, nie wiem, z 10 lat spóźniony. Osobiście świetnie to rozumiem. Gdy zaczynałam w 2010 roku, zdobywanie szlifów nie było łatwe. Znajomi chcieli ze mną grać, a ja z nimi, ale tryb PvP był dla nas bardzo trudny. Grałam przeciwko botom przez pierwsze 17 poziomów i uznałam, że jestem już dość dobra, ale gdy znalazłam się na arenie PvP, zdałam sobie sprawę, że bardzo boty różnią się od graczy. Potrzebowałam miejsca, w którym mogłabym grać i doskonalić się ze znajomymi, którzy byli znacznie lepsi niż ja. I ja się przyznam, że do pewnego momentu miałem bardzo podobne doświadczenia. Zaczynałem grę w drugim sezonie. Też zaczynałem grać od botów, najpierw łatwych, potem trudnych. No i potem sobie oczywiście poszedłem na Summoner's Rifta. Nie grałem sam, gdyż grałem z kolegami, przyjaciółmi, bo wtedy masa moich znajomych grała w Lola. W sensie ciężko było nawet znaleźć kogoś, kto w Lola nie grał. Natomiast dalsza część wypowiedzi Rioterki. No to po prostu na oczy Mordekaisera, no co tu się właśnie wydarzyło? League of Legends to jest gra kompetytywna. Jasne, jako nowy gracz idziesz sobie, grasz na botach, łatwych, potem trudnych, zagrasz sobie potem jedną, dwie czy trzy gry PvP, no i oczywiście zostaniesz rozsmarowany na Summoner's Rifcie. No mój Boże, przecież w każdej grze na początku, jak nie ogarniasz, tak będzie. Jest przecież cały gatunek gier, nawet niekompetytywnych, gdzie o to właśnie chodzi. Chodzi o rozsmarowywanie gracza na podłodze. Ale wracając do Lola, tutaj czytamy, że gracze oczekują doświadczenia na niższym poziomie, prostszego by się nauczyć. W 13. sezonie jesteśmy bez sensownego samouczka, practice toola bez możliwości grania w kilka osób, A tutaj mamy takie coś. Wspominałem o tym, że to pomysł, który powinien pojawić się chyba z 10 lat wcześniej co najmniej. I moi drodzy, ja jestem bardzo daleki od tryhardowania na rankedach i tryhardu jako takiego. Ale czy kurczę, nie o to chodzi, żeby dostać wpierdziel 10 razy jako nowy gracz, zrobić coś źle 10 razy, by za 11 razem już tego nie zrobić? Ja wiem, że przez to LoL ma pewien próg wejścia, okej, no ale przecież o to chodzi w korze tej rozgrywki. Każdy z nas przecież tak się uczył grać w LoLa, to nie jest symulator głaskania kotka. Szczerze to zupełnie nie rozumiem tego podejścia Riotu. Co będzie dalej? Inwestycja w tryb, gdzie samo wszystko będzie się farmiło, a Nexus przeciwnika będzie wybuchał po 15 minutach? Bo wielu graczy oczekuje gry na niskim poziomie i mniej stresującej? Jest tona poradników w internecie, wagony wiedzy do poznania, nawet Riot ułatwia grę wewnątrz, na przykład proponowanie run czy buildów. Tutaj na to wszystko budżet jest. I nawet znalazł się budżet na boty. No ja po prostu w to nie wierzę. Łatwiej byłoby naprawdę zrobić serię samouczków wyjaśniających większość mechanik, tak jak ma to miejsce w Legends of Runeterra i nie będzie problemów. Rozgrywka ligolegendowa i granie rankedów co do zasady nie jest rzeczą przyjemną. Tutaj trzeba być twardym, tutaj albo przegrywasz, albo przegrywasz. Być może jest to pokłosie tego, że Riot zauważa, iż gracze, którzy do LoLa przychodzą, odbijają się od niego. Obstawiałbym, że może to być nawet rzecz spowodowana przez Arcane'a. Ogrom graczy się zainteresowało, próbowała zagrać, ale wiadomo, gameplay ligi nie jest dla każdego. W sytuacji, w której liga ma już tyle lat, naprawdę nie widzę większego sensu inwestowania w poprawianie botów. No chyba że, tak jak również Riot Brightmoon zauważył, ma to Riotowi otworzyć nowe możliwości. Może Riot chce zrobić właśnie takie samouczki jak w Legends of Runeterra, gdzie mamy wyjaśnienie konkretnych mechanik. I to by było jak najbardziej ok. Ale szczerze mówiąc, przy obecnym stanie klienta, przy mnogości błędów, które się pojawiają, uważam, że poprawianie AI botów nie wygląda dobrze dla społeczności League of Legends. W sensie myślę, że każdy z nas od razu podałby trzy rzeczy, które miałyby większy priorytet do naprawy. No ale cóż, niech Riot sobie to robi. Moim zdaniem inicjatywa niezwykle spóźniona, ale wiecie, że ja nie lubię narzekać. Ja wiem, że wy lubicie, jak narzekam, bo czasem jest to śmieszne, wychodzą jakieś hasełka typu gdzie jest budżet i tak dalej, no nieważne. I Riot Brightmoon powiedział o tym, że może to otworzyć wiele drzwi dla deweloperów. I ja bym chciał, wiecie jakie drzwi, żeby były otwarte? Dla trybów PvE, które były i były dobre. Naprawdę szkoda, że tego nie powiedzieli, bo obstawiam, że jakby Riot w tą stronę zaczęło kombinować, to naprawdę wielu graczy by się ucieszyło. Dalej.
We talked previously about how we were deprecating 32-bit OS support in another video.
And one of the benefits of that is it's meant more memory is available for other things. One of those is the emote wheel. As a first change, we're going to be expanding that from 5 slots to 9. But we're also exploring some other further improvements to it at some point this year, which could include ability to favorite particular emotes, or better ability to search them, or multiple emote pages, that sort of thing. So if you have particular thoughts on what you'd like to see there, please do let us know.
Skoro Riot pyta, pozwolę sobie odpowiedzieć. Super zmiana. Naprawdę, nie żartuję. Bardzo się cieszę, że to zostanie zrobione i chapeau bas ode mnie.
Another thing we've been working on is re-enabling a lot of champion dialogue lines that have broken over the years. We've identified about 4,500 lines spread across 100 different champions and skins that either used to function and don't anymore, or were never hooked up properly in the first place, or are there but get played over by other lines of dialogue. So we're working through re-enabling those. So on a range of champions and skins, you should hear the occasional line of dialogue you haven't heard before. We've done about a third of them so far. We've got the other two-thirds coming over the course of the year.
Poczekaj, co? Część linii dialogowych przestaje po prostu działać? Naprawdę zastanawia mnie, co tam się w tych plikach i kodzie Lola dzieje.
I hand things over to Ryan.
Hey everyone, I'm Ryan Reav Mireles, lead producer of Gameplay in League of Legends.
Poczekaj, czy tam jest Phreak?
So a long time ago, we promised a new creature champion, and one that wasn't a cute cat or with some humanoid features like Bel'Veth, a champion for people that like dark and scary monsters. Well, we're finally ready to release that champion. Naafiri will be a new, straightforward, easier to pick up and play assassin. Or assassins, I guess. Technically a pack of assassins? We also have a new jungler named Briar, being restrained in champ development, but her bloodlust won't be contained for long.
Powiem jedną rzecz. Gracze jako ogół tak średnio chyba się zainteresowali Milio i K'Sante. Znaczy, chodzi mi o ogólny odbiór pod kątem statystyk. I zobaczycie, że zainteresowanie Naafiri i kolejnym nadchodzącym czempionem z Noxusu będzie przeogromne. Gdyż nie będą to słodkie i piękne postacie, będzie to coś, o czym gracze mówią od wielu, wielu lat. Będzie to coś innego. Naafiri ma być bohaterką skupioną wokół polowania. Będzie to asasyn z jakąś nową mechaniką, której jeszcze nie znamy, i ma być wiele opcji pozwalających jej na ożywienie gry i większą dynamikę. Cokolwiek to znaczy. Jak czytamy, poświęcimy czas na porządne przekopanie się przez wyniki i ich ocenę, aby sprawdzić, czy są też inni bohaterowie, którzy mogliby skorzystać dzięki bardziej rozbudowanej technice uników podczas jej premiery. To jest, moi drodzy, ciekawe. Ciekawe, czy będzie miała dawno zakopaną mechanikę uników. Jeżeli jej nie kojarzycie, to kiedyś w lidze coś takiego było. Z tego co kojarzę, dawało procentową szansę na unikanie autoataków, ale było to bardzo niezdrowe.
Podobno mechanika w kodzie pozostała, ale wszędzie była ustawiona na wartość 0, czyli była, ale jakby była wyłączona. Może Rioterzy przy Naafiri będą chcieli to wykorzystać. Zobaczymy. Drugą zapowiedzianą bohaterką jest Briar, głodna i nienasycona, mająca być mityczną bestią, jeżeli pamięć mnie nie myli, to z Noxusu. Może będzie to demon, ale przyznam się, że nie mogę się doczekać. Bo w końcu Riot zaczyna robić mniej postaci, bardziej skupiać się na tych, które już są i tak jakby zaczęli słuchać społeczności. Jeszcze tylko, żeby z tą przepustką zaczęli bardziej słuchać. Nie wiem, czy Briar to będzie demon, ale przyznam się, że naprawdę nie mogę się doczekać. Dwie kolejne postacie przynajmniej na razie brzmią bardzo interesująco. Trzecią nadchodzącą postacią ma być artysta z Ionii. I według przecieków może to być bohater o porzuconym koncepcie rysowania skilli kursorem. Poza tym ma to być artysta tworzący niesamowite dzieła i coś tam niby jeszcze więcej o nim wiadomo. Cytując, ponieważ jego sztuka jest zwykle tak energiczna i pełna życia. Natomiast sam artysta wydał się nam smętny i ponury. Musiał w przeszłości doświadczyć czegoś strasznego. Albo... I jeżeli mielibyśmy się zastanawiać, to pasowałoby to w sumie do kochanka Ahri, którego zabiła. Szczerze mówiąc, jakbyśmy zobaczyli maga ze świata duchowego, to by było naprawdę coś. Pomysły na nowe postacie, przynajmniej moim zdaniem, są jak najbardziej okej. Natomiast jest jeden problem. Dostaliśmy bardzo smutne informacje odnośnie reworku Skarnera.
I know you're all super excited for the Skarner VGU, as we saw a lot of positive reception for his new direction in the last Skarner dev blog. Don't worry, he's still in development, but we're going to need some extra time to make sure we get his gameplay just right. What that means is Skarner won't make it out this year and is looking more like early next year.
I powiem szczerze, że nawet już mnie to nie zdenerwowało, a zwyczajnie mega zmartwiło i zawiodło, bo od początku tego sezonu, gdzie Riot nie wypuściło prawdziwego cinematica, tylko jakieś tech demo, dla mnie Riot to jest nie Riot Games, tylko Riot zawiodło Games. Bardzo bym chciał, żebym na koniec tego sezonu mógł powiedzieć Riot dowiozło Games. Wracając do Skarnera. To jest ten jeden raz, kiedy gracze z całego świata głosują na rework. Ten jeden raz, kiedy mamy realny wpływ na to, co robi Riot. Najpierw dowiadujemy się, że przez prawie rok nic z nim nie zrobiono. I na początku sezonu rozpoczęto nad nim pracę, gdzie nieco się tłumaczyli, a że to bohater taki niezbyt popularny, że ciężko go zrobić, a tu jeszcze dochodzi opóźnienie. No masakra jakaś po prostu. Natomiast czego w filmie nie dodano, to nawet nie są jeszcze w 100% pewni tego terminu, czy się nie przesunie. Powiem tak, na to jak gracze są wkurzeni na Riot przez ostatnie miesiące czy nawet 2 lata, jeżeli ode mnie by to zależało, to ja bym przybiegł w zębach z tym reworkiem Skarnera.
Niestety bardzo źle to Riot Games wygląda, bo to jest ten jeden projekt, który gracze chcieli. Okej, może on wyjść świetnie. Oczywiście lepiej zrobić go dobrze, niż zrobić go za szybko. Tylko w sytuacji, kiedy wiemy, że miał on niezbyt wysoki priorytet, jest to naprawdę mocny policzek w swoją społeczność i jest to naprawdę bardzo nieładne. Chociaż podobno pojawił się wpis od jednej z osób pracujących przy tym reworku, mówiący, że zaczynają nadganiać. Więc no cóż, zobaczymy. Może opóźnienie będzie, może nie. Natomiast Skarner ma wyjść na początku 2024 roku. Z racji tego, że graficy czekają na team Skarnerowy, zaczęli robić zmiany Jaxa. Jeżeli pamiętacie, to miał zmiany gameplayowe już w tym sezonie. Ujawniono oczywiście nie w materiale riotowym, że od 2 lat był ten pomysł i w zasadzie podzielono go na dwa segmenty, bo nie było ludzi, żeby go wykonać. Niemniej, nie wiem, czy ktokolwiek pytał i prosił, ale mi się ten Jax bardzo podoba i nie mogę się doczekać, aż go zrobią i jak sobie nim zagram. Choć czekam też, aż w końcu coś zrobią z Cho'Gathem. Ostatni update to mod, którego albo Riot nie potrafi dobrze nazwać, albo robią to specjalnie pod mema, bo to jest tryb 2v2v2v2.
Now I want to give a little update on the 2v2v2v2 game mode, which we're going to ship with the big summer event this year. We are also building a completely new map from the ground up to support the mode. We can't wait to hear what you think about it when you get to play it in a few months.
Powiem tak, tutaj mamy kilka prezentacji map. Nie mogę się doczekać, jestem tak wygłodniały czegoś ciekawszego w LoLu, że będę grał w niego tak ostro, jak Riot wydaje przepustki. Niemniej, powoli wszystko to wygląda, jakby szło w dobrą stronę. Przed Riotem jeszcze długa droga, aby odzyskać zaufanie graczy, ale no nie oszukujmy się, trzeba nazwać to ogromnym światełkiem w tunelu. Dajcie znać w komentarzach, kochani, co sądzicie o ruchach Riotu, trzymajcie się i do następnych materiałów. Cześć!